Przyjaciela przed tym straszliwym doświadczeniem.
Terrifying experience of his life.
Lovely day, eh, Spike, me boy?
Cudowny dzień, prawda, Gwoździu?
<laughs> Kill it.
Zabić go. Na szczęście ropuch przeżył.
Thankfully, he survived. Owl, however, was still imprisoned in her jacket of building cement,
Sowa nadal była uwięziona w twardej, cementowej skorupie,
Huh? No!
which was resisting all the efforts of her fellow flappers to free her.
która nie pękła mimo podejmowanych wysiłków. Straszliwy huragan.
Oh, what a beautiful morning.
Cudowny poranek.
I've never seen a better one.
Najwspanialszy, jaki widziałem w życiu.
Not in all my days.
Tak, mężu, bardzo ładny.
Aye, Hercule, it's mighty bonny.
It's, it's a Herculish morning.
To mój poranek.
A morning to be Herculish on.
Poranek brata Łaty.
<laughs> I know.
Tak, dziś zrobię coś wyjątkowo miłego.
I'll do something extra specially kind this morning. <laughs>
There's going to be a hurricane.
Nadchodzi huragan.
What?
Co?
Where?
Gdzie? Kiedy?
Oh, when?
Mossy, you ought not to say such things.
Aksamitku, nie powinieneś tak mówić.
You've upset Hercule.
Zasmuciłeś go.
But there is.
Ale mówię prawdę.
Och, you wee pest.
Jesteś okropny.
That's it. You tell him he is a wee pest.
Właśnie, powiedz mu, że jest okropny.
<laughs> You hear that, Mossy?
Posłuchaj, Aksamitku, jesteś okropny.
You're a wee pest. It's official.
Mówię szczerze.
<laughs> Oh, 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 I am sorry. That was unkind.
Przepraszam, że byłem niemiły.
A hurricane!
Huragan!
Well, I suppose we'd better see Fox and tell him what the beastie says.
Sądzę, że powinniśmy zawiadomić lisa, co ten potwór wygaduje.
Come on then!
Chodźmy.
Gee up, Hercule!
Ruszaj, bracie Łato, szybko.
Hurry! It'll be here soon!
Nadchodzi huragan.
A hurricane! A hurricane!
Fox!
Lisie!
Fox!
Lisie!
Fox!
Lisie!
Fox!
Fox.
Lisie?
What is it?
Co się stało?
Oh, not trouble, surely.
Oby nic złego.
Not on a day like this.
Nie w taki piękny dzień.
Excuse us, but Mossy has something to tell you.
Wybacz nam, ale Aksamitek chce ci coś powiedzieć.
There's going to be a hurricane.
Nadchodzi huragan.
You're making mountains out of molehills again, Mossy.
Jak zwykle robisz z igły widły, Aksamitku.
There's going to be a hurricane!
Nadchodzi huragan.
There is!
Naprawdę.
Silly wee mountain pest.
Głupi, ślepy kret.
It won't even drizzle.
Przecież nie pada.
You'll see.
Przekonacie się.
Hercule, please go back to your set and stay there.
Bracie Łato, wracaj do swojej nory i zostań tam.
Please, promise me.
Obiecaj mi, proszę.
But it's the best day ever.
Taki pogodny dzień nie będzie huraganu.
No hurricane. That extra special kind thing you wanted to do this morning.
Chciałeś zrobić coś wyjątkowo miłego dzisiejszego ranka, więc zrób to.
This is it. Please, for me, go back to your set.
Proszę cię, wróć do swojej nory.
Oh, all right then.
Zgoda.
Hercule!
Mężu, wiesz, gdzie będę.
You know where to find me.
Would you like a maggot?
Lubisz czerwie?
What?
Są pożywne.
They're nutritious. Look.
Spójrz.
Oh, I'll get you another one, shall I?
Przyniosę ci jednego, zgoda?
What? Owl?
Sowo?
Owl?
Sowo.
Oh, no. She's dead.
Sowa umarła.
Dead.
Umarła.
I'm not dead yet.
Jeszcze nie umarłam.
I'm still here.
Nadal tu jestem.
Oh, Owl, my dearest feathered friend, my own darling water.
Sowo, moja ukochana samiczko, moja najdroższa żono.
Somehow I'll get you out of that cement overcoat.
Wyciągnę cię jakoś z tej cementowej skorupy.
I don't know how, but I will.
Nie wiem jak, ale wyciągnę.
Do I look even more handsome than usual this morning?
Wyglądam dziś jeszcze przystojniej niż zwykle?
Very handsome.
Bardzo przystojnie.
Right.
Ooh,
Give me the ball.
Podaj mi piłkę.
it's the human chicks.
Ludzkie pisklęta.
I'll come back when they go in with a nice juicy maggot.
Wrócę, gdy sobie pójdą. Pysznym, soczystym czerwiem.
What?
Go on.
Quick, kick it.
Yeah.
Kopnij tam.
Well done.
Doskonale.
More.
Look at him.
Right.
Quick, kick it.
A teraz strzelaj.
Go!
Gol!
I don't want to leave.
Nie chcę stąd odejść.
Me neither as well.
Ja też, mamy fajny dom.
Full of the best weaselly fun ever.
I zabawy w sam raz dla łasic.
Yeah.
Tak.
Hmm, you don't want that nasty wild boar to stick his great big tusks in your father, do you?
Chcecie, żeby ten wstrętny dzik przebił wielkimi kłami waszego ojca?
Yes, yes.
Tak.
Can't you control those two?
Nie potrafisz ich poskromić?
Look at them. They're turning into delinquents.
Spójrz na nie, wyrosną na przestępców.
And no wonder with you as a father.
Nic dziwnego przy takim ojcu.
I love you. All of you.
Kocham was, wszystkich.
I'm a good father.
Jestem dobrym ojcem.
A storm.
Burza.
A big one.
Wielka burza.
Oh, it's miles away.
Daleko stąd.
What do you see?
Co widzisz?
A big storm.
Wielką burzę.
I think it's a hurricane.
Najprawdziwszy huragan.
It's coming this way.
Zbliża się.
Measly, I blame you for this, you measly twat.
To twoja wina, ty pryszczaty półgłówku.
Help!
Ratunku!
What do you mean?
Dlaczego wołasz ratunku?
Help? What? I can just as easily say help as you.
Ja też mógłbym krzyknąć ratunku.
Huh?
Ratunku!
It's going to fall. Oh, my head.
Przewraca się. Moja głowa.
Oh! Oh, look!
Sowo!
You're free!
Jesteś wolna.
Tatty, but free!
Nastroszona, ale wolna.
Measly, this is all your fault.
To twoja wina, pryszczaty. Pryszczaty na pomoc!
Oh, it's all right.
Spokojnie, nic nam nie będzie.
We're safe now. There's not much hurricane left, I'm sure.
Huragan zaraz się skończy. Naprawdę.
The mole was right, wasn't he, Fox?
Kret miał rację, nie sądzisz, lisie?
It seems so, yes.
Tak sądzę.
Thank you, Blackie.
Bardzo ci dziękuję, Zuchu.
He was. Mossy was right.
Aksamitek miał rację.
It is a hurricane.
Przewidział huragan.
I was wrong.
Ja się myliłem.
He was right.
Nie on.
He'll be safe and snug now, deep under the earth, chewing worms, where no trees fall.
Nic mu nie grozi. Siedzi sobie pod ziemią i pałaszuje robaczki, gdy drzewa na powierzchni padają.
I never realized there were so many advantages in being a mole.
Nigdy nie przypuszczałam, że bycie kretem ma aż tyle plusów.
I'm mightily worried about Hurricane.
Martwię się o brata Łatę.
He's all alone in our set.
Został sam w naszej norze.
You know what he's like.
Wiecie, jaki jest.
Such an airy blather outside.
Sprawia wrażenie beztroskiego, ale łatwo wpada w panikę.
Oh, he'll be in the most dreadful panic. Don't worry, Shadow.
Uspokój się, Mgiełko, nic mu nie grozi.
He's quite safe, and the hurricane won't last much longer.
Huragan nie potrwa długo.
No. I must go and see that she's all right.
Pójdę sprawdzić, czy jest bezpieczny.
It's no far.
To niedaleko.
Shadow!
Mgiełko.
I love the hurricane.
Uwielbiam huragany.
Not nearly enough of 'em if you asks me.
Nigdy nie mam ich dość. Są wyrazem potęgi matki natury.
The power of Mother Nature sort of makes you feel I love the hurricane.
Sprawiają, że czujemy się mali i zagubieni. Uwielbiam huragany.
Not nearly enough of 'em if you asks me.
Nigdy nie mam ich dość. Są wyrazem potęgi matki natury.
The power of Mother Nature sort of makes you feel small and humble.
Sprawiają, że czujemy się mali i zagubieni.
What are you scared of?
Czego się boicie?
We're perfectly safe down here in the bowels of the earth.
Jesteśmy zupełnie bezpieczni tu na dole, we wnętrzu ziemi.
Nothing can bother us here.
Nic nam nie grozi.
Call yourselves a rat.
Co z was za szczury?
Who am I?
Kim jestem? Despotą. Despotą.
Oh, oh, do excuse me.
Bardzo przepraszam, nie chciałem wam przeszkodzić.
I didn't mean to crash in on your... Uh, uh, the hurricane confused me.
Huragan mnie zmylił.
Uh, I was chasing a worm, you see.
Szukałem robaczków.
Uh, hello, I'm a mole.
Of course you are.
Witajcie, jestem kretem.
We're old friends.
Oczywiście, dobrze się znamy.
<laughs> Soft, velvety, hardly disgusting at all.
Miękki, puszysty i całkiem przyjemny.
And a mole's almost a rat, isn't it?
Kret jest podobny do szczura, prawda? Nie do końca, ale bardzo go przypomina.
Not as good, of course, but same sort of thing in a way. You know, kinda mousy.
Taka sobie mysz. Brak ci tylko długiego ogona.
Excepting you've no tail to speak of. There, my softy.
Siadaj, mój mięciutki.
Who am I?
Kim jestem?
You sit there.
Rozgość się.
You're quite safe from the tempest what rages above.
U nas nie grożą ci grzmoty ani pioruny.
We're not going to eat him, are we, ratties?
Nie zjemy go, prawda, moje szczury?
Hmm? Nah!
Nie.
Ah, there you are.
Tu jesteś, królu szczurów.
Rat. I knew
Wiedziałam, że gdzieś się schowasz przed huraganem.
hiding from the hurricane. You killed my mate.
Zabiłeś mojego męża. A teraz ja uśmiercę ciebie.
I'm going to kill you.
Ty, okropna żmijo.
You, you horrible serpent! You nasty, slithering evil thing, you!
Ty, obrzydliwa, obślizgła diablico.
<laughs> Get it! Rip it up!
Brać ją, gryźć, zabić.
Kill it! Ratties!
Kim jestem?
Well, that was exciting, what?
Cudowne przeżycie.
I enjoyed that.
Byłem zachwycony.
It's given me the most dreadful headache.
Nabawiłem się bólu głowy. Co za okropność.
Oh, the pain.
A ukochana sowa, która hukaniem odpowiada na moje hukanie, uwolniła się z cementowego więzienia.
And my darling owl, she whose hoots answer my own hoot, she is released from her cement prison. Oh, happy day!
Co za szczęście!
What?
Am I very tatty?
Jestem bardzo nastroszona.
What? Hmm?
Tell her the truth. Go on.
Powiedz jej prawdę, no już.
Yes, all right.
Tak, nawet bardzo.
Tatty.
And can you love me if I'm tatty?
Kochasz mnie, choć jestem nastroszona?
I will love you always.
Zawsze będę cię kochać.
What? I love you at first glance.
To miłość od pierwszego wejrzenia.
Will you come home with me?
Polecisz ze mną do domu? Do rezerwatu Danieli?
Back to White Deer Park?
Anything you ask.
Jeśli chcesz.
What?
No to ruszajmy.
Let's go, now, straight away, home.
Natychmiast. Prosto do domu.
We can live there together, you and I, me and my mate.
Będziemy żyć razem. Ty i ja. Ty i mój mąż.
Oh, wait till they see how handsome you are.
Wszyscy zobaczą, jaki jesteś przystojny.
Oh, measly.
Pryszczaty.
There's nothing left.
Wszystko przepadło.
The whole world's destroyed.
Cały świat został zniszczony.
Not the whole world.
Nie cały świat.
Hurricanes never attack the whole world.
Huragan nie potrafi zniszczyć całego świata.
Fido, Cleo, be careful.
Fido, Cleo, ostrożnie. Świnia, łasica.
Weasel!
Pig!
Świnia, łasica.
Weasel! <laughs>
Co się stało wielkiemu dzikowi?
What's wrong with the big snorter?
His wife was killed by the hurricane.
Jego żona zginęła podczas huraganu. Przywaliły ją drzewa.
Squashed under trees. But he's still got me.
Ale nadal ma mnie.
I'm all right.
Jestem cały.
I'll look after him.
Zaopiekuję się nim.
He's my father, and I'm his piglet.
Wielki tatuś i jego mały prosiaczek.
I'm a considerable consolation.
Jego najukochańsza pociecha.
On behalf of my little family and weasels everywhere, may I say how sorry we are about your wife.
W imieniu całej rodziny i wszystkich żyjących łasic składam ci kondolencje z powodu śmierci twojej żony.
Thank you.
Dziękuję.
How very kind of you.
Miło z twojej strony.
I've lost everything.
Straciłem wszystko.
Everything.
Wszystko.
But I've still got him.
Ale nadal mam jego. Swoją najukochańszą pociechę.
I'm a considerable consolation.
He is.
To prawda.
You are.
Moja pociecha.
We're heading up country.
Odchodzimy stąd.
Some of his grown-up litters live there.
Poszukamy jego dorosłych potomków.
He thinks I should meet as many pigs as possible.
I będziemy żyć wśród wielu, wielu świń.
Pig!
Świnia. Łasica.
Pig!
Świnia.
Weasel!
Łasica.
Don't worry about me.
Nie martwcie się o mnie. Nie zostanę kiełbaską.
I'll never be sausages.
Now what?
I co teraz?
Weasel, this time I won't have any arguments.
Łasico, nie chcę słuchać sprzeciwów. Żadnych wymówek ani wykrętów.
I won't have any tantrums or name calling.
Wracamy do rezerwatu Danieli.
We're going back to White Deer Park.
Wracamy do domu, do naszych przyjaciół.
We're going home where our friends are.
Do bezpiecznego życia.
We will all be safe. All right.
Zgoda?
Yes, Measly.
Tak, pryszczaty.
You're right.
Masz rację.
Let's go home.
Ruszamy do domu.
All right.
Yes, Measly.
You stupid dog!
Ty, głupi psie.
You're the stupidest, most useless dog I ever did see or hear of.
Jesteś najbardziej beznadziejnym, bezużytecznym psem, jakiego znam.
Dearie me, what is it now, Rollo?
Wielkie nieba. O co chodzi, Rolo?
What have we here then?
Co my tu mamy?
Oh, it's a badger.
To borsuk.
A female.
Samica.
Good boy, Rollo.
Dobry piesek.
Well done.
Spisałeś się.
I'm sorry I said you were useless.
Przepraszam, że na ciebie nakrzyczałem.
Can't feel anything.
Kości ma chyba całe.
Still, better get her back to the cottage and see how she fares.
Na wszelki wypadek zabierzemy ją do domu i nakarmimy.
Come along, Rollo.
Naprzód, Rolo.
Oh?
Hercule! Hercule!
Bracie Łato.
Oh, dear. What a mess.
Ojej. Jaki bałagan.
What happened?
Co się stało?
Well, you know, the hurricane.
Nie rozumiesz? Huragan.
Oh, hurricane.
Huragan?
I must have slept right through it.
Chyba go przespałem.
<laughs> What a funny dream I had.
Miałem takie zabawne sny.
I... Uh...
Did Shadow get to you all right?
Mgiełka jest w norze?
Shadow?
Mgiełka? Nie.
No, I, I, I left her with you and Mossy.
Została z wami jak samitkiem.
She came out in the hurricane to be with you, to look after you.
Mimo huraganu postanowiła wrócić i zaopiekować się tobą. Może znalazła jakieś schronienie.
Perhaps she took shelter somewhere.
Sh- Shadow!
Mgiełko?
Shadow!
Mgiełko!
Shout!
Krzyknij, brat Łata, gdziekolwiek jesteś.
Hercule, wherever you are! Shadow!
Ranger, you were quick.
Szybko się uwinąłeś. No i jak?
What's the head count?
Not many casualties.
Niewielkie zniszczenia.
Very good all in all.
Wszyscy przeżyli, z wyjątkiem wiewiórek.
Unless you're a squirrel.
They took shelter in the trees, poor things.
Miały dziuple na drzewach, biedactwa.
I reckon we lost ten or twelve.
Obawiam się, że zginęło dziesięć lub dwanaście.
Plucky's gone to check on the badgers.
Zuch poszedł do nory borsuków.
Mossy and Adder must be somewhere underground.
Aksamitek i żmija muszą być pod ziemią.
Let's hope it killed a few rats.
Mam nadzieję, że szczury ucierpiały.
Is Shadow here?
Jest tu mgiełka?
My Shadow, my lovely, kind Shadow.
Moja kochana żona, słodka mgiełka.
She's much kinder than me.
Jest milsza ode mnie.
Much, much...
Dużo, dużo milsza.
Oh, Shadow, Shadow.
Mgiełko.
I haven't seen her.
Nie widziałem jej.
Spread out, everyone, and look for Shadow.
Rozdzielimy się i poszukamy mgiełki.
Plucky, Ranger, you come with me.
Zuch i Obieżyświat pójdą ze mną.
I want to see what that noise is.
Sprawdzimy, co to za hałas.
I've accounted for all the frogs except fourteen.
Doliczyłem się wszystkich rechotek z wyjątkiem czternastu.
Mateys?
Przyjaciele?
Look who it is!
Kogo ja widzę?
Well, that hurricane did some good at least.
Huragan jednak na coś się przydał.
Go away.
Odejdź ty zuchwały, łasicowaty lisie.
Insolent, weaselly fox. I won't let you watch me die.
Nie patrz, jak umieram.
I won't!
He's pinned good and proper.
Drzewo przygniotło go na dobre.
I'm sorry, Trey.
Przykro mi, Atucie.
You've been vile to us, but I wouldn't have wished this to happen to you.
Byłeś dla nas podły. Ale nie życzyliśmy ci najgorszego.
Go away.
Precz.
All of you.
Wszyscy.
I want to die alone.
Chcę umrzeć w samotności.
And you'll never know who'll be leader of the herd after you.
Nie powiedziałeś nam, kto powinien zostać przywódcą stada.
I'll be the lead.
Ja zostanę przywódcą.
No, you won't. I will.
Nie ty, tylko ja.
Shut up, you two.
Uspokójcie się.
We can decide later who'll be leader.
Później zdecydujemy, kto będzie przywódcą.
Leave the poor fellow in peace.
Zostawmy go w spokoju.
Come on, off you go.
Chodźmy stąd. Wy też, lisy.
And you two foxes. Scoot!
Pozwólmy mu umrzeć w samotności.
Let him die alone, if that's what he wants.
You won't succeed me.
Nie zastąpisz mnie, rogaczu.
Not you, lad.
Ani ty, lordzie.
I won't have it.
Nie zgadzam się.
Look, um, Laird, is it?
Chwileczkę. Nazywasz się lord?
Excuse me, but he doesn't have to die.
Posłuchaj, on wcale nie musi umierać.
If you three big snappers got your antlers over that tree, you might be able to move it and let him out.
Takie trzy wielkie daniele z potężnymi rogami mogą przesunąć drzewo i uwolnić Atuta.
Let him stew.
Niech umrze.
Yeah, let him rot.
Tak, niech zginie.
Old Fox has had a good idea.
Stary lis ma doskonały pomysł.
They're terrible, those two.
Obaj jesteście okropni.
I'll soon get them in line when I'm leader of the herd.
Utemperuję was, gdy zostanę przywódcą stada.
You'll never be.
Nigdy nim nie zostaniesz.
Never.
Nigdy.
Looks like it's just me, Trey.
Tylko ja ci zostałem.
Get ready. I'm going to give it a try.
Przygotuj się, spróbuję pchnąć drzewo.
Well, Laird, looks like you're the new leader of the herd.
Lordzie, chyba zostałeś nowym przywódcą stada.
I'll have to fight the other stags first.
Najpierw muszę pokonać inne Daniele.
Then I will be.
Wtedy nim zostanę.
What's going to happen to him?
Co się stanie z atutem?
If he's lucky, the warden will find him.
Jeśli dopiszę mu szczęście, znajdzie go strażnik.
If not, well, I suppose that's the end of the poor brute.
Jeśli nie, no cóż. Ten brutal zakończy życie.
Haven't seen a badger anywhere, have you?
Widziałeś gdzieś borsuka?
Badger?
Borsuka?
Me?
Ja?
No.
Nie.
Sorry.
Przepraszam.